Drodzy Skarżyszczanie, dziękuję Państwu za udział w wyborach samorządowych. Dziękuję również tym osobom, które ponownie obdarzyły mnie kredytem zaufania i oddały swój głos na mnie w pierwszej turze wyborów na prezydenta miasta. Zachęcam Państwa do udziału w drugiej turze, która odbędzie się w niedzielę 30 listopada. Jestem osobą uczciwą i odpowiedzialną. W swojej kampanii nigdy nie składałem obietnic bez pokrycia. Mówię prawdę, bo szanuję ludzi, bo uważam, że skarżyszczanie na prawdę zasłużyli. W ciągu 8 lat mojej prezydentury wiele w naszym mieście się zmieniło na lepsze. Choć nie ustrzegliśmy się też od błędów, ale ten się nie myli, co nic nie robi. Jest jeszcze wiele do zrobienia. Mogę Państwu obiecać jedynie, że nadal będę służył miastu i jego mieszkańcom. Tych z Państwa, którzy mi zaufali, dla których uczciwość, odpowiedzialność i doświadczenie ma znaczenie, proszę o głos 30 listopada.